Witam Was, drodzy widzowie, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję sobie taras pod płytki i wstępnie, jak widać, została na tarasie położona siatka. Wcześniej on został wyrównany po skuciu płytek taką zaprawą wyrównującą, tu ją widzicie. Tu już jest wklejana siatka. Dlaczego siatka dopiero tutaj? Bo tutaj się zaczęły wszystkie pęknięcia, które były, więc to sobie chciałem wzmocnić. I teraz kolejnym etapem przygotowania tego tarasu to będzie zrobienie hydroizolacji na tarasie i na schodach. Dlaczego będę kładł izolację? Po to, żeby ta posadzka, która jest pod płytkami, żeby się po prostu nie rozwalała pod wpływem, e, pod wpływem tego mm, zimy, zimna, e, te, zmian temperatur. E, co to jeszcze daje? No zobaczcie, klej jest elastyczny. E, izolacja jest elastyczna, natomiast beton nie jest elastyczny, dlatego to wszystko później rozwala, odparza, rozwarstwuje się, jak to widzieliście na tych poprzednich filmach. Wkleję wam zaraz migawkę, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało po skuciu płytek. A mianowicie zobaczcie, wszystko jest skruszałe, luźne i to jest po prostu brak izolacji. Jak ja teraz zrobię sobie tutaj izolację i położę na to płytki, nie powinno być problemów. Tak zawsze robiliśmy. Tak samo ze schodami. Schody zawsze też izolowaliśmy, dawaliśmy izolację, dopiero szły na to płytki, jeżeli oczywiście to były schody na zewnątrz, bo w środku to wiadomo, że nie trzeba. Ale na zewnątrz jak najbardziej i ta metoda nam się sprawdzała zawsze i w Niemczech, i w Polsce, więc dlatego tak robię. Więc tutaj będzie znowu też to robione wszystko i zresztą zaraz zobaczycie jak, w jaki sposób. Jeśli chodzi o izolację, to będzie Mapelastic. Dlaczego Mapelastic? No, dobrze mi się z nim pracuje i oprócz tego wiem, jak go sobie mieszać, żeby, żeby mi pasowało. Powiem tak, bo pierwszą warstwę zrobię bardziej rzadszą, a drugą warstwę zrobię bardziej gęstą. Pierwszą warstwę będę nakładał pędzlem i wałkiem, drugą warstwę będę nakładał packą i będę zaciągał piórem, mieczem, zwał jak zwał. Więc zaraz zobaczycie, jak to wszystko zrobię i na koniec wszystko też Wam pokażę.
Pierwsza warstwa jest zrobiona. Widzicie? Pędzlem i wałkiem, ale o, tu gdzie schnie, widać, że są takie jeszcze prześwity. Dlatego musi iść druga warstwa. Ta pierwsza fajnie powoduje to, że to wszystko tak wchodzi, wbija się, jak się robi to e, tym wałkiem lub pędzlem. Fajnie to wchodzi. A drugą już porządnie wtedy sobie packą zaciągnę na płasko. Tylko że wtedy pójdzie jakby dwa razy tyle, nie? Tak jak tu poszedł cały worek i cały karnister, to na drugą pójdą dwa worki i to już będzie porządna izolacja. Także tak wygląda temat izolacji. Później Wam pokażę kolejne etapy tego tarasu. Z drugą warstwą, drodzy widzowie, jestem jeszcze to o, na tej robocie tego samego dnia. Tu z rana sobie to zrobiłem, to już jest ładnie suchutkie. Teraz e, już późnym popołudniem, więc żeby mieć to gotowe na jutro, to sobie to zrobię teraz e, już drugą warstwę i będę miał jakby tutaj temat zakończony. I też pokażę Wam, jak to będę robił. Pokażę Wam, czym ja ogólnie to sobie uszczelniam i co używam. Ja sobie używam tego <clears throat> mapelastika. I teraz on jest o tyle też fajny, że jakbyście musieli na przykład jakiś ten, jakiś fundament sobie, albo jakiś beton, gdzie są jakieś zbrojenia w środku, zabezpieczyć murek na przykład, to on jest też spoko, bo on nie pozwoli, żeby zbrojenie, które jest w środku, żeby się utleniało, czyli ten metal nie będzie rdzewieć. Więc to jest jakby kolejna zaleta te, tej masy. No ja sobie robię ją o taką gęstą. Jeszcze zaraz ją znowu przemieszam, żeby w miarę tych grudek nie było, bo ciężko jest, żeby tak naprawdę tych grudek w ogóle nie było, ale idzie. Także lecę, cisnę z robotą. To wygląda, już macie tutaj dwie warstwy zrobione. To już jest fajnie zaizolowane.
I co jest najważniejsze w tym wszystkim, to nie chodzi o samą izolację, tylko o przygotowanie tego tarasu, żeby on był gładki, żeby on nie miał jakichś górek. Czym lepiej go przygotujecie, tym lepiej zrobicie tą izolację i tym lepiej położycie płytki. Płytki to jest efekt końcowy waszych przygotowań, więc czym lepiej sobie wszystko przygotujecie, tym lepiej wam to wyjdzie. Ja już tutaj mam zrobione, zostanie mi pędzlem objechać dookoła jeszcze tam tą krawędź. Zrobię to sobie już kolejnego dnia, więc tak to będzie wyglądać. A ja się zbieram i lecę do chaty. Pozdrawiam serdecznie.